Cześć wszystkim, z tej strony Naberius. Gramy! Wchodzimy do Eliota, nie ma czasu. Na pierdoły, ja pieprzę. Dawaj, wchodź. W sumie głodna jestem. Powinnam była sobie najpierw obiad zjeść. Wiem, chaotyczne, kurwa, agresywne rozpoczęcie. Idziemy do góry. Już mnie ta gra wkurwia. <laughs> Znaczy nie, może przesadzam, nie wkurwia mnie, ale za długo w nią gram. Gadajmy z nim. Poncho, poncho, pilnuję nadajnik, bla, bla, bla. <clears throat> O Jezus! Myślałam, że nie mam tego poncza, że te... Jezus, partytura, nie wiem, co to była, jakaś kartka. Skąd to masz zdumiewające, że ta kartka to jest ponczo? Dobra, zjem sobie cukierka. Daj przymierzę. To są moje ulubione cukierki. Patrz, żadnych wreszcie, nareszcie mogę znów pracować. Zajebiście. Dostałem na urodziny. Dzięki, to na pewno nie naprawdę nie wiem, co powiem. Jak to jest, że wola. No, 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 szukasz. Dzięki, Elliot, jesteś spoko, Byniu. <clears throat> Ale ta gra jest urocza. Cześć, kotek. Mamy naszego żuczka. Mamy nasz nadajnik. Idziemy do Momotaro. Pogadajmy. Pić mi się chce. Nowienie połączenia idzie mi jak po grudzie. Nie mam z tego pożytku? To ja muszę iść z tym do Simusa. Ty nie jesteś Simus. Ty nie jesteś Simus. Kurwa, gdzie był Simus? Gdzie jest Simus? Ja pierdolę, no nie! Gdzie jest Simus? Nie pamiętam, gdzie jest Simus. Gdzie on ma dom? Kurwa, no nie. O, tu jest ten gitarzysta. Co brzędżongoli. Ja nie wiem w sumie, czy wy słyszeliście go, więc taki dam wam... Więc dam wam taki mały smaczek. Jak on okropnie gra na kanistrze. Tańczy cały klub, tańczy cała sala. Ale piękna muza. A to ta torba, nie dam się nabrać. Dobra, wybacz, chopie, ale ja cię zostawię, bo ja nie mogę tego słuchać. Bardzo to jest bardzo głęboki utwór. Czuję niepokój, kiedy go słyszę. Kinda creepy, jakby z zepsutej pozytywki. Do widzenia. Gdzie jest Simus? Pieprzony. Gdzieś mi się ukrył. Nie ma go w klubie. Dlaczego nie ma go w klubie? A może jest na górze? Gówno dupa. Wychodzimy.
Dobra, moja nerwica znowu każe mi spojrzeć, czy się nagrywa na pewno. A sprawdzę. Dobra, dobre wieści. Nagrywa się. Tylko gdzie ten Simus mieszka, no? Ja nie pamiętam. Stąd żeśmy przyszli, to on tu na pewno nie ma go tutaj na pewno na bank. No nie pamiętam. <clears throat> Tu? Nie, mogłam kropki zapamiętać. Tu jest Elliot. Nie. Tańczy cały klub, tańczy cała sala. O Jezu, czemu ja mam to w głowie? Ale mnie to irytuje, ja nie mogę mieć tego w głowie, ja tego nawet nie lubię. To jest ta pralnia. To jest cowboy. Cześć, laska. Gdzie? A nie, nie wiem, czy to jest dziewczyna w sumie, czy mężczyzna. Gdzie dotrę do Simusa? Tu? Jest! Mamy to. Już myślałam, że nigdy nie dotrę do Simusa. Udało ci się naprawić ten nadajnik, tak. Patrz, dobra robota, podaj mi go, trzymaj. Mamy sygnał! Czyżby tata faktycznie był żywy? Nie mogę w to uwierzyć. Podążajmy za sygnałem nadajnika, być może dowiemy się, gdzie poszedł mój stary. Mój tata, przepraszam. No, ruszaj, ruszaj, ruszaj. Dokąd on może iść? O! A, to ten od partytur. Dobra, nara. <clears throat> Idziemy! Łapki zostawiam. No przykro mi, muszę to zrobić. <clears throat> Nie miał czy nie? To jest ta torba, nie dam się nabrać. Jestem dojrzałym kotem już teraz. Tyle przeszłam. Kurwa, za głośno ta gra mnie tu jest. Aż mnie głowa boli. Dobra, zastanawiam się, jak tu wszedł koncept... Nie jestem teraz pewna, czy to mówiłam, czy nie. Ja to mówiłam na pewno, ale nie wiem, czy wy to słyszeliście. Koncept rodzica i dziecka w tej grze. To musi być to. Naprawdę opuścił slumsy. Tam jest niebezpieczne, nie, ale muszę mieć pewność, muszę wiedzieć. To działa. No ty, kurwa, ty idziesz na pewno. Właśnie, bo to są roboty, nie? I one wykształciły jakby takie swoje... Nie no, nie podświadomości. Nie wiem, czy on od zawsze był jego ojcem, a on od zawsze był jego synem, czy po prostu tak się dogadywali, stwierdzili, że będą, nie wiem, założą sobie rodzinę, tylko czemu wtedy uznali, że najlepiej będzie, żeby on był synem, a on był ojcem?
<clears throat> A nie, że partnerami, albo może, nie wiem, chyba że... Kurwa, nie wiem, czy mogę mówić tą moją teorię, czy to jest spoiler. Oj, Simus, ja nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyś ty tu las. Ja tu na pewno mogę iść. Jaja Zurków, no obleśne, pożrą nas, nie dam rady. Ja nie jestem taki szybki jak ty, Zurki na pewno mnie dopadną. Proszę weź tę odznakę, mój tata ją rozpozna, będzie wiedział, że jesteś przyjacielem. <clears throat> Otworzyć drzwi. Dobra, dawaj, dawaj, bo pewnie będę musiała zrobić bieg o życie. Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Ale mnie się fest wydaje, że tak. U, jaki mur potężny. Prawie jak z Shingeki. Bo tu pewnie nie ma tytanów. <clears throat> Bum! Ta muzyka mnie wkurwia. Taka. I teraz pytanie. Tu gdzie jesteśmy? No dobra, ja to wiem, ale... Jak... O! Wspomnienia. Teraz pytanie. Już tylko jaki wielki mur. To było chyba właśnie tutaj. I to też było stąd. I mi się wydaje, że stąd ja mam wszystko. Potem mamy... W podobnych strojach dzieci. No dobra, dalej nie wiem. Mi się wydaje, że stąd mamy wszystkie. Wow, ale mur potężny, serio. Ślepy zaułek. Czułabym niepokój, ale po Outlaście już mam wyjebane we wszystko. No dobra, lecimy. Już nawet nie będę darła pizdy, bo mam to gdzieś. Ha, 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 głupie kleszcze, głupie kleszcze. No może nie gdzieś, nie chciałam, żeby mnie złapali, ale no sio ode mnie. Dobra, jednak chyba będę darła pizdę. <clears throat> A, dobra, kurwa, no z dala ode mnie, hołoto. Brudasy jedne. Gdzie siedzicie w tych kanałach jak... O, nie będę robić porównań. Sio. I teraz zrobiłam ostatnio coś głupiego. A, i tak muszę to zrobić, czyli dobrze to zrobiłam. Muszę je wyciulać, nie? O. Bo ostatnio myślałam, że źle pobiegłam, a teraz widzę, że one... O Boże! Że i tak musiałam przebiec górą, żeby je wypłoszyć, rozpłoszyć. Ej, gdzie teraz? A. Przepłoszyć, o! Przegonić! O, tutaj trzeba zrobić, uwaga, taki myk. Ciężki myk, trudny myk. Dobiec... Co? Aha, dobra. I teraz znowu taki myk trzeba zrobić, żeby dobiec tu, doskoczyć, o.
Przynajmniej już mnie nie stresują te kleszcze. Do tych rur nie można, nie. I co, i pewnie znowu... O, jazda! Mogę tym prowadzić? Nie, chyba tylko kot. Dobrze, jak najwięcej ich trzeba zgarnąć. No i znowu spadliśmy. Znowu dostaliśmy wpierdziel od życia. Znowu nas pewnie łapka będzie bolała. Życie kotem. Nic ci nie jest, to był spory upadek. Dog powinien być gdzieś w pobliżu. Prawie na miejscu, dobra. Wow. O! Chciałam, że gra mi się zacięła. Ostatnio grałam w Black Flaga i ona właśnie miała takie momenty, że się zacięła tak fest. Nie mogłam nic zrobić. Nie mogłam przełączyć aplikacji. Nie działał Alt, Ctrl, Delete, co jest już ostatecznym powiedzeniem, że komputer ma mnie w dupie i nie daje rady. Ej, no właśnie! Poczekajcie chwilę. Wprawne oko zauważy, co się zmieniło. Ja zapomniałam kompa włączyć, światełek. Bo jak grałam sobie w Outlasta, to zrobiłam sobie mudzik, <clears throat> żeby wszędzie było ciemno. Jak ja mogłam zapomnieć? Po to kupowałam taką obudowę, żeby teraz mnie się świeciła, a nie żebym się chwaliła, wiem, weird flex. Ale jednak. Widziałam w ogóle taką obudowę w kształcie piramidy i też ją chcę mieć, ale to jeszcze trochę czasu. O, jakby ktoś chciał wiedzieć, to tutaj było wspomnienie. No i nie mogę go wziąć, bo już je mam. To było wspomnienie, pokażę wam nawet które. To było wspomnienie... O. Naukowiec, dla którego pracowałem, zawsze mówił, że chce spędzić emeryturę w małej chatce i łowić całymi dniami ryby. Oczywiście w mieście taka możliwość nie istniała i nikt nie mógł na to liczyć przez co najmniej 100 lat. A może gdy dostaniemy się na zewnątrz, trafimy na małą chatkę, w której będzie leżała sobie wędka i całe mnóstwo książek. Myślę, że naukowiec życzyłby sobie czegoś takiego. Wpierw musimy jednak dowiedzieć się, gdzie jest Doc. No i to było to wspomnienie, <clears throat> które już mam. I no, jeżeli chodzi o takie życie, to mnie by się ono nie podobało, bo ja nie lubię łowić ryb. <clears throat> Ale na pewno są ludzie, którzy lubią łowić ryby, na przykład mój dziadek. Jest prawdziwym rybakiem. Co my tutaj mamy? Tu już pamiętam, tak, że będzie coś potrzebne. Puszka niestety nie działa. Generator energii elektrycznej. Brakuje jakiejś części. No shit, ziomeczku, no shit. No dobra, skoro mamy generator, to potrzebujemy też zasilacz do generatora. Tu są jakieś kabelki. Ja wiem, do czego one prowadzą.
No po raz kolejny nie będę udawać, że nie. Nie wiem, jak to szło, bo dosyć daleko zaszłam z fabułą. Powiem wam mniej więcej, gdzie już nie było. Nie, no ja praktycznie do samego ostatniego aktu dotarłam. No i mamy skubańców. One wydają słodkie dźwięki, no ja nie powiedziałabym ogólnie. Tu jest początek generatora i uwaga, schodzimy na dół. Kto tam będzie, co tam będzie, co nas czeka? <gasps> Jaki ziomo! Kurwa, ale go wystraszyliśmy. Co to za Einstein? Wow! Czekaj, ty nie jesteś Zurkiem, coś ty za jeden. Przecież moja odznaka, skąd je masz? Czyżby mój syn cię przysłał? Och, Simus, mój sprytny chłopaku. Od wieków siedzę tu sam jak palec. Chciałem przetestować mój defluxor, ale sprawy nie poszły zgodnie z planem. <clears throat> Chciałabym wrócić do domu, bardzo tęsknię za synem. Rozejrzyj się po domu, jeśli chcesz, ale ja nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. No my przyszliśmy tutaj jakoś, więc wyjść też jakoś wyjdziemy. A co my tu musimy zrobić? Musimy się rozejrzeć, sorry. O, dajcie energole. Nie możemy dostać energoli. Okej. Popatrzmy, co tu się dzieje. Muzę mu odpalmy, chociaż pewnie mnie będzie irytowała. To jest. Nic, cisza. No dobra, defluxor to chyba jest, co? O tak. Chcę to. Chcę to. Ostrożnie, defluxor to nie zabawka. W pełni naładowany może zmienić zurki w konfetti. Ta dziecina wymaga do pracy zasilania rzędu 1, 2, 1 gigawatów. A w całej okolicy jedyna rzecz z taką mocą to generator za domem. Wutowaty, nie? Fautowolt. Problem w tym, że nie działa. Chyba poszedł w nim bezpiecznik, a z tymi wszystkimi zurkami jest zbyt niebezpiecznie, abym wyszedł na zewnątrz i naprawił usterkę. Jakimi kurwa zurkami tam nic nie było? Co on pierdoli? <clears throat> Ja jestem zbyt powolny, ale tobie może się udać. Jeśli zdołasz dotrzeć do generatora i wymienić w nim bezpiecznik, będę w stanie naładować defluxor ponownie. Chodź ze mną, pokażę ci, co trzeba zrobić. Daj, szef! Pokaż, daj tą bateryjkę i ja lecę i robię, no. Kurwa, i on nawet się nie przejmuje tymi puszkami. <clears throat> No i w ogóle jakie to jest potężne, że roboty sprzątające, bo oni chyba służyli do sprzątania. Coś takiego mi się kojarzy, że gdzieś mignęła taka informacja. Że roboty sprzątające wykształciły sobie w sobie na tyle świadomość i uczucia, potrafią... Proszę weź ten bezpiecznik. No, sztuka, dobrze, dziękuję. Aktywacja generatora narobi hałasu, spodziewaj się zburków. Gdy naprawisz już generator, będę mógł naładować i uruchomić defluxor. Podążaj za kablem do celu, wymień bezpiecznik, wróć do mnie. God luck! No, że są w stanie, nie wiem, kochać inne roboty, tęsknić za nimi? Chyba że to nie są roboty.
A ich świadomość nie jest w pełni robotyczna, tylko ludzka. To tak się ludzie chcieli uchronić przed katastrofą. No dobra, mam się spodziewać wzórków, tak? To by się spodziewał. Dobra, wiemy, gdzie idziemy. Po kabelku, żółto-niebieskie. Flaga Ukrainy. Dobra, Nie, nie wciskam tu polityki, przepraszam. Bezpiecznik. I lecimy. Nie? Brum, brum, brum. Wow! To ten deflux to mi się podoba. To jest maszynka, którą będę wielbiła. Szybko, szybko, szybko. A tak serio to sława Ukrainie. Dobra, No nie, one tu czatują! Dlaczego? Szybko zabijaj, zabijaj! Klepie, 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 szefie, klepie, klepie. O! Ile ich tu jest? No nie! Ty miałeś mi pomóc, a nie mnie w takie bagno wpędzić. Szefie, no! Ale dobra, jest to pewien sukces. Zdumiewające! Udało ci się uruchomić generator. Widzisz, jak potężny jest mój defluksor? Dzięki niemu zaraz się stąd wydostaniemy. Poczekaj chwilę, chyba dam radę zamontować defluksor na twoim dronie. Jest! To jest rzecz, którą kocham! B12, B12, najlepszy, B12, mój ukochany. Teraz może niszczy te córki cholerne, zajebiście. Udało się, defluksor jest teraz zamontowany na twoim fikuśnym dronie. Nie jest przeznaczony do korzystania z tak małego źródła zasilania. Jeśli będziesz zbyt często go używać, możesz zacząć szwankować. Pamiętaj, że jest niebezpieczny, a teraz wracajmy do wioski, synu mój, nadchodzę. No właśnie, on się cieszy na syna. Jakim cudem? Że, no ja jestem w stanie pojąć technologię, jaka tu jest. To jest kilka tysięcy chyba lat w przód po ludzkości. I zgadywałabym nawet, że u nas też tak niedługo będzie. Oho. Czekajcie, bo to jest... A. Tak, tak, tak. Tylko nie wiem, czy to dobry pomysł z tym defluksorem. Ja nie lubię padem z nim biegać. Więc ja się przerzucam na myszkę i klawiaturę. I przepraszam za wszelkie dźwięki klikania. Nie wiem, postaram się o coś takiego zrobić. No ale no przykro mi, będziecie to słyszeć. Zwłaszcza moją klawiaturę zajebistą mechaniczną.
Ale mi lata myszka. Dobra, czekajcie, muszę zmienić. No, chyba tak jest lepiej. Albo i nie. Jeśli się tak stanie, daj nieco ochłonąć. No dobra, czyli po prostu, krótko mówiąc, może się przegrzać. Okej. Shiftem się pewnie biega. Tak, tak. Nie, chyba za słabo. W sensie chodzi mi nadal o czułość. Nie, za mocno! Kurwa, no nie wiem. W grze powinnam zmienić. No, jest od razu inna swoboda, jak się myszką i klawiaturą gra. No ale ten etap chciałabym myszką i klawiaturą. Przełącznik nie działa. Wygląda na to, że odcięto zasilanie. Okej, czyli musimy coś zrobić. Ciekawe co? Tu są te ruły. No to jak są te ruły, to logiczne, że trzeba je jakoś zagospodarować? Nie, nie, mam nadzieję, że się nie przesunęła na tyle, że nie będę mogła tą ruszyć. Mogę? Nie! Kurde, a jednak. Cholerny świat. No, dzisiaj wiecie co? Jest sobie czwartek. Czwartek? Czwartek chyba jest dzisiaj. Muszę się zarejestrować jutro na zajęcia i trzymajcie za mnie kciuki, ponieważ mam takie jedne zajęcia. Mówiłam o tym tutaj już, czy nie? Nie pamiętam, czy mówiłam to tutaj. Nie, nie mówiłam tego tutaj. Mam takie jedne... A, to jeszcze dalej. Mam takie jedne zajęcia, że mam na 7:45 i one trwają chyba 3 godziny i potem kolejna grupa ma te same zajęcia o 10:15. I potem jest przerwa znowu i wykłady. I ja, moim marzeniem największym jest, żeby nie musieć czekać 3 godziny jeszcze jako osoba dojeżdżająca, która nie zdąży wrócić do domu na te 3 godziny. To bardzo sobie marzę, żeby trafić na tą 10:00 i zrobię wszystko, żeby trafić na tą 10:00 cholerną. Nie, za słaba ta czułość. Tak jest lepiej. Dobra, to mnie chyba... Albo... Coś kamery można zmienić. Te myszki. No ale to to samo w sumie. To jest. Dobra. Ej, ja nie zapisałam. Lepiej? Chyba trochę lepiej. No, lepiej. Okej, to mnie chyba zniszczy, co ja teraz zrobię. Ale zróbmy to. O, pranie, dobra. Dostałam ten... Ustawiłam sobie na pranie. Chodź. Czas, minutnik. Kurwa, i co teraz? Ogarnijmy to.
I ja idę sobie. I kończę odcinek. Idę sobie, wiem, fachowe. A, left alt! Jaki gdzieś left alt? Ja pierdzielę. No to jest, muszę chyba sobie przycisk na inne miejsce zrobię. Bo lewy alt jest do dupy. A! O, przestraszyłam się. Gdzie ten gnojek? No szybko! Naprawiaj się! My musimy uciekać! Nie wiem, czy lepiej tak klikać, czy po prostu salwę całą im zrobić. Mam wrażenie, że klikać. Ale mogę się mylić. Już? O, zmęczył się. Uff! Niewiele brakowało, wracajmy do domu. No dobra, trwa zapisywanie. To jest idealny moment na pauzę. Znaczy pauzę, na koniec odcinka. I <clears throat> widzimy się w kolejnym. Tym razem już chyba będzie wszystko dobrze. Chyba zaczynam nagrywać tak, jak powinnam. Także widzimy się i bye.